Raz, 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 raz.
Kirgis, czy się zsynchronizowałeś?
Raz, raz, raz. Ty czekaj.
Nie ruszaj tak mikrofonem. Dobra.
Raz, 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 dobra.
Zaczynamy audycję, której pierwowzorem była audycja Ping Pong, która już nie istnieje, ale jest dalej. W nowej troszeczkę formie, nawet niezbyt zmienionej, ale że niby nowa. No bo muszą być zmiany, nowości.
Czyli to taki chwyt marketingowy.
Tak. Musi być ciągle coś nowego, brand new, wiesz, łamać przeszkody. Nazwa jest od chechłackiego Bałaćko, czyli błoto. Błoto, bo generalnie mieszkamy na bagnach i struktura emocjonalna ludzi, którzy tu mieszkają, jest dosyć taka błotnista. Dlatego nazwa Radio Bałaćko.
Marek Włodzimirow,
Internetowe radio, które tworzymy, jest dla nas takim fajnym sposobem na spędzenie czasu przede wszystkim. Dwa, na wspaniałym sposobie produkcji plotek i dowiadywania się o plotkach. A trzy, jest coś takiego w tym mikrofonie, taka jakaś magia, wy radiowcy pewnie dobrze to wiecie, po prostu się zakochujesz w mikrofonie, jakoś chcesz do niego gadać, no i ktoś musi to słuchać.
Tak starasz się coraz bardziej zniżać głos. Tak. Poza tym to radio stało się taką rodzinną platformą porozumiewania się.
Ireneusz Prokopiuk.
Problemy wyciągane na naszej antenie, problemy, które nas dotyczą bezpośrednio.
Ty jesteś w dobrej sytuacji, bo ty zadajesz pytania, a ja jestem w tej sytuacji, że...
Bo ja zadaję pytania. To właśnie ty jesteś w dobrej sytuacji, bo ty tylko słuchasz pytania i jakby starasz się odpowiedzieć.
No ale muszę na to pytanie odpowiedzieć, nie wiem na jakie. I to jest właśnie dla największy...
No a to tak, Polska to nie jest kraj dla starych ludzi. Jak się odnosisz do tej kampanii?
Ludzie starsi, no jednak nie cieszą się jakimś wielkim autorytetem wśród młodzieży. Bardzo mnie interesowały sprawy osiedla, sprawy tej małej takiej ojczyzny.
Początkowo kilkanaście czy kilkadziesiąt audycji to jest taki nasz zapis naszych stanów emocjonalnych, ludzi po prostu troszeczkę takich zostawionych na krańcu wszechświata, ale chętnych na życie. Ludzi, którzy nie chcą rezygnować z czegoś, a tutaj dużo ludzi po prostu rezygnuje z jakichś takich, nie wiem, uciech po prostu intelektualnych, bo nie mieszkają na przykład w Warszawie albo w Nowym Jorku.
Tutaj mogę błysnąć <laughs> jako osoba tak naprawdę, pokazać to, co mam gdzieś mi tam w duszy gra.
Bzdury. Generalnie to może było tak na początku. Teraz to zaczyna, mam nadzieję, żyć jakimś troszeczkę swoim życiem.
No.
To jest po prostu nasze medium. Nasze medium. Nas, naszych znajomych i ludzi, którzy mniej więcej jakby mają wspólne myślenie jakieś. To jest nasze, nasze, nasze. A my, wspaniali ujerzmiacze nostalgii i przychodzimy z audycjami. Jaki klimat dziś zapodamy? Witam Was Masław Miesław i dzisiejszy gość.
I w KBW.
Co, Iwko, dzisiaj, w jakim klimacie utrzymamy naszą wspaniałą audycyjkę?
No myślę, że w klimacie różnym.
Chyba nie wyjdziemy z tego klimatu przymulenia przy herbacie. Pomyślałem sobie, trzeba to kontynuować. Mój ostatni,
Marku, więcej ekspresji w tym, co wyrażasz.
kończący numer. Kończący.
Ty, no wiele rzeczy się robi, nie tylko dla pieniędzy. Żyjemy z czegoś innego, a to jest, wiesz co? Ty, no po co my to robimy? No to są powiedz.
Ja powiem, po co my to robimy, bo to jest pasja. W ogóle mikrofon jest takim trochę terapeutą, bo ja dzięki temu, że prowadziłem audycji ileś tam, to ja mogę z ludźmi, których znam, porozmawiać w inny sposób niż na co dzień.
Takie bliższe relacje się wytwarzają.
I tutaj próbujecie też pogłębiać tę integrację, obchodzicie kolejne urodziny.
Raz w roku organizujemy zlot Wielkiej Rodziny Radia Bałaćko. Zbieramy ludzi, których uważamy, że są najwartościowsi. Chcemy tym ludziom umożliwić, żeby oni jak czymś ciekawym się interesują, coś ciekawego tworzą, żeby oni to pokazywali. To jest taki wieczór talentów.
Film z podróży po Turcji, prezentacje z pięciotysięczników.
Mamy takiego kolegę, który zdobył pięć pięciotysięczników.
Pięciotysięczników.
To wszystko, co tutaj widzicie, to są same szczeliny przykryte śniegiem i po prostu to jest labirynt, pewnego rodzaju pole minowe. Staraliśmy się iść do pewnego miejsca. W momencie, gdy Daniel się nie zapadł, postanowiliśmy, że jednak zawracamy, bo no, nikt z nas nie chciał wrócić sam.
I kolega, który był w Nepalu. Do tego mam artystkę, która prezentuje płytę, której nikt nie chce wydać. DJ z Warszawy, sauna, wyjście na śnieg. Jeszcze dużo, dużo, dużo. And much, much more. Zapraszam do powiększenia naszego 30-osobowego składu radiosłuchaczy. Najczęściej Warszawa, Londyn, Nowy Jork i uwaga, Mońki.
<laughs>
Zapraszamy przede wszystkim do kontaktu z nami. To nie jest takie, że to my sobie, tylko wy, my, nam, wam.
Tak, nie chcemy też... Wiesz co?
Zapraszamy. Angażujcie się w to, zapraszamy. Kurczę, to jest otwarta inicjatywa, no. Skupmy się właśnie na tym, że te Bałaćko jest czymś fajnym, a nie negatywnym. Wywróćmy to od podszewki, o tak.
<laughs> Zamieszajmy błotem. <laughs> Zamieszajcie błotem razem z nami.
Zamieszajmy błotem. W ogóle myśmy zrobili po prostu z tego taki pozytyw, z tego negatywu. My jesteśmy po prostu błotnymi jeźdźcami.